Witajcie, moi mili. Chciałem Wam przedstawić pokrótce projekt Zdolniacha.pl, który jest przewidziany i stworzony dla młodych osób, które artystycznie w jakikolwiek sposób chcą się udzielać i udzielają. Zdolniacha w szkołach, który jest przewidziany na powiat częstochowski, jest to taki pierwszy system konkursowy wprowadzony do szkół po to, żeby wydobyć właśnie te perełki, te osoby, które w jakikolwiek sposób artystyczny się udzielają. Mamy na ten rok przewidzianych 9 konkursów. Jest to cykl różnych konkursów o różnej tematyce, począwszy od artystycznej, czyli malarstwo, fotografika, literatura, aktorstwo, taniec, muzyka. O co chodzi? Chodzi o to, że łączymy po prostu szkoły w grupy. Od przedszkoli do szkół ponadgimnazjalnych. Uczniowie za pośrednictwem koordynatorów przesyłają nam na platformę internetową zdolniacha.pl pracę. Odbywa się głosowanie. Głosowanie jest dwuetapowe. Pierwsze to są wasze głosy. Wy oddajecie głosy. Każdy może oddać głos jeden na daną osobę. Drugi etap ocenia jury. Jury jest złożone tutaj z częstochowskich artystów aktywnie działających. Są to pan Panek, jest pan Pałucha, jest pan Janusz Mielczarek, więc osoby godne do reprezentowania i godne osoby do oceniania tych prac. Następnie wręczamy nagrody. Jest 9 konkursów przewidzianych na ten rok. Co miesiąc wręczamy nagrody. Co miesiąc jeździmy po szkołach, co miesiąc jesteśmy u Was. Zachęcamy szkoły do tego, żeby przystępowały do projektu. Tym bardziej, że to jest projekt darmowy. Każdy może, każda szkoła może w każdej chwili dostąpić. Oczywiście w ramach powiatu częstochowskiego, bo póki co jesteśmy zamknięci obszarowo w powiecie częstochowskim. Zapraszamy serdecznie wszystkie szkoły do tego projektu. Chcemy, aby naprawdę coś fajnego w naszym mieście powstało. Już powstało, już się dzieje, więc serdecznie zapraszamy.
Dziękujemy bardzo za nagrody. Uczniowie są zadowoleni. My także. Mamy nadzieję, będziemy brać udział w kolejnych konkursach i czekamy na następne nagrody. <laughs> Dziękujemy bardzo.
Ja się bardzo cieszę, że mogłam zostać w naszym przedszkolu koordynatorem tej akcji. W ogóle super. Na początku, wprawdzie jak dyrekcja mi przyniosła to i zaproponowała, żebym ja się tym zajęła, byłam trochę tak, A, nastawiona, mówię, Boże, cóż to jest? Weszłam na stronę i jednak no faktycznie, no fajna sprawa. Dzieci z różnych rejonów, bo to niby tutaj na terenie Częstochowy, ale i z tych mniejszych szkół, z mniejszych przedszkoli mogą brać udział, no i się wybić jakoś, prawda, bo mamy te dzieci no różne, no i takie międzyprzedszkolne, konkursy międzyszkolne, które organizujemy, nie zawsze mogą pokazać wszystkim rodzicom, a tutaj każdy może wejść, ktoś zainteresowany, prawda, takimi pracami, więc no myślę, że super, super sprawa i myślę, że naprawdę coraz więcej naszych prac i coraz więcej szkół w ogóle będzie uczestniczyło w tym projekcie i cieszymy się, że akurat w pierwszym konkursie nasze przedszkole, nasz Pawełek, takie wielkie wyróżnienie, taka super nagroda, bo nagrody są naprawdę super, aczkolwiek takie małe dziecko być może jeszcze tego tak nie rozumie, ale te starsze dzieci na pewno już się cieszą, że to takie ogromne wyróżnienie. Więc cieszymy się i naprawdę mamy nadzieję, że kolejne konkursy również tak owocnie będą nam tutaj nagrody panowie przynosić i będziemy wygrywać. Bardzo, bardzo się cieszymy, że uczestniczymy w Zdolniasze.
Udało nam się zakończyć dzisiaj cały dzień wręczania nagród. Jesteśmy właśnie przy ostatnim przedszkolu, gdzie wręczyliśmy nagrody za pierwsze miejsca. Bardzo miło, bardzo fajnie, bardzo pozytywny odbiór. Pozdrawiam serdecznie. Zdolniacha gra, tak? I zdolniacha.pl.